Cześć wszystkim! Witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj chciałam pokazać Wam, jak użyć dostępne rzeczy w PowerPoincie na swoje potrzeby, a także jak działają przejścia i do czego są nam potrzebne. No więc zaczynajmy. Pokażę Wam szybko prezentację, którą przygotowałam i którą chciałabym, żebyśmy zrobili razem. Ziemia. Piąta pod względem wielkości planeta Układu Słonecznego. Oddziałuje grawitacyjnie z innymi ciałami w przestrzeni kosmicznej, zwłaszcza ze Słońcem i Księżycem. Ziemia jest trzecią planetą od Słońca i wokół Ziemi krąży jeden naturalny satelita, Księżyc. Jest zamieszkana przez miliony gatunków, w tym przez nas, więc dbajmy o nie. No więc tym wygórowanym wstępem zapraszam Was na przygotowanie krótkiej prezentacji, w której nauczymy się, jak działają przejścia oraz jak wykorzystać pliki trzy D i obrazy dostępne w PowerPoincie. Zaczynamy! No więc jak widzicie, sporo slajdów, żeby przygotować bardzo krótką prezentację, ale to nic, szybciutko nauczymy się, jak zrobić taką prezentację z plikami trzy D, przechodzeniem i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy. A więc mamy, yy, mamy wolny slajd, gdzie wstawiamy sobie obrazy. To już znacie na pewno, to jest kla-, klasyka. Możemy wstawić obrazy online z naszego urządzenia, ale tutaj mamy także bank obrazów, w którym możemy znaleźć co tylko sobie chcemy. Możemy szukać sobie po nazwach, po hasłach i z tego banku ja wybrałam, e, obraz z gwiazdami, który był tłem, tłem dla mojej prezentacji i proszę bardzo, mamy tutaj obraz. Robimy go troszeczkę większego niż, e, niż mamy cały slajd. Za chwileczkę zobaczycie, dlaczego tak jest. Duplikujemy sobie, em, slajd, żebyśmy mieli już to tło, ale zobaczcie, w pierwszym slajdzie wrzuciliśmy tutaj od góry, w du-, w drugim slajdzie przesuniemy sobie dalej. Dzięki temu obraz będzie się ruszał i będziemy mieli wrażenie, że gwiazdy na niebie również, e, się przemieszczają. Em, zróbmy sobie takich slajdów kilka, żebyśmy mogli później działać z planetami i tak dalej, i tak dalej. Z-, A więc duplikujemy sobie slajdy. Dobra. Kiedy mamy przygotowane tło, możemy wstawiać tekst, który będzie na naszej prezentacji. I załóżmy, że będzie to tekst. Wybieramy sobie czcionkę, wpisujemy sobie, zmieniamy go w taki sposób, żeby był widoczny. I teraz, jak na pewno pamiętacie z wideo poprzednio, u nas działo się tak, że tekst wchodził troszeczkę później. Najpierw mieliśmy planetę, a więc wyrzucamy tekst do góry, kopiujemy go sobie i wrzucamy go na drugim slajdzie niżej. Dzięki temu będziemy mieć przejście, które widzieliśmy wcześniej. A więc jak już mamy tekst, potem możemy pokombinować, żeby znajdował się w innych miejscach, zmieniał się troszeczkę. Będziemy robili dodatkowe opisy. Eee, dodamy sobie, że to jest trzecia planeta od Słońca. Jak widzicie, niestety ta czcionka nie ma polskich znaków, dlatego zmienimy sobie ją na coś bardziej klasycznego. Dzięki temu mamy tytuł. Tutaj mamy podgląd. Pamiętacie, że robiliśmy sobie tło troszeczkę większe niż slajd, aby uczynić gwiazdy ruszającymi się, ten efekt, żeby taki był, dlatego pamiętajcie, żeby zwracać uwagę na to. Kiedy mamy już yy, część tekstu, dajemy sobie jeszcze tutaj, może tutaj zrobimy kilka rzeczy o księżycu. Skopiujemy sobie ten tekst.
Księżyc. Dodajemy, pamiętajcie, żeby zostawiać ten fragment z ziemią, żeby on później się pojawiał na pozostałych slajdach. Dzięki temu będą możliwe, będą możliwe przejścia. No dobra, załóżmy, że mamy taką prezentację wstępną, którą przygotowaliśmy. Wykorzystamy, zaznaczymy sobie wszystkie slajdy. Wykorzystamy przejście, e, płynną zmianę. I do tej pory zobaczmy, co się wydarzyło. Pamiętajcie, żeby sprawdzać co jakiś czas. Mamy już przejścia zrobione. Świetnie. Teraz możemy podziałać z wstawianiem um, naszych elementów modeli trzy D. Więc mamy do wyboru to urządzenie lub modele stokowe. I tutaj, jak widzicie, mamy multum tego. Możecie wybrać, co tylko sobie wyobrażacie, co tylko jest dostępne, ze wszystkiego możecie korzystać. My wybierzemy sobie naszą planetę, proszę. Wstawiamy sobie Ziemię. To chwileczkę zwykle trwa, ale niezbyt długo. Więc wstawiamy sobie Ziemię. Pamiętajcie, żeby spojrzeć na podgląd, żeby zrobić to w miarę na środku i weryfikować, gdzie jesteśmy. I jak widzicie, mamy wstawioną Ziemię. Tym możemy ją przewracać, zobaczyć kontynent tak naprawdę, który chcemy, czy Afrykę, czy chociażby Australię. No dobra, zaznaczmy, załóżmy, że zaczynamy od, od tego elementu. Kopiujemy go sobie w taki sposób, żeby pojawił się również na kolejnym slajdzie.
I jak widzicie, tutaj już nam się troszeczkę pomieszało, ale to nic, możemy na spokojnie go sobie już na tym drugim slajdzie pomniejszyć, wrzucić na środek. I pamiętajcie, żeby pokombinować trochę z kątem, żeby dodać efektu tej ziemi obracającej się. A więc mamy już kolejny element, kopiujemy ziemię dalej na kolejny, na kolejny slajd. Wrzucamy, tutaj też ją, też ją powiększamy trochę, nawet zrobimy sobie inny fragment może Australii, kawałek. Dobra. Tutaj jest zamierzone to ucięcie, może tylko żeby trochę Australii było widać. Po raz kolejny sobie kopiujemy, przerzucamy sobie na inny kąt. Za chwileczkę zobaczycie, co osiągniemy dzięki temu. No i w końcu dodajemy sobie ją tutaj. Tekst przesuwamy na wierzch. Możemy nawet ją minimalnie powiększyć. No dobrze, a więc mamy teraz y, załatwioną sprawę z Ziemią. Na tym y, etapie pokażę Wam, co już nam się tutaj wydarzyło z naszymi napisami i z Ziemią. Dzięki płynnemu przejściu Ziemia nam się kręci, a napisy pojawiają się i znikają. A więc dodajmy sobie elementy, które mieliśmy na poprzedniej prezentacji. Zaznaczamy slajd, wstawiamy um, model trzy D, Space, Słońce, wstaw. I tutaj pojawia nam się trzecia planeta od Słońca. Żeby nie mieć efektu pojawienia się, tylko mieć efekt um, wpłynięcia, powiedzmy, kopiujemy sobie Słońce i wrzucamy na ten slajd, ale nie tutaj, tylko poza slajdem. Możemy go obrócić, to wtedy Słońce też będzie się troszeczkę nam obracało. Mamy wspomniane, że Ziemia jest trzecią planetą od Słońca, mamy to super. Dodajemy to Słońce również tutaj. Dlaczego? Żeby uzyskać efekt odpływania później, a za chwileczkę dodamy Księżyc, który będzie musiał się pojawić tutaj, bo mamy wspomniane o Księżycu.
Ustawiamy sobie księżyc tak tam, gdzie byśmy go chcieli mieć, czyli na przykład tutaj. Ok. Ale księżyc ten kopiujemy, pamiętajcie, żeby on znowu pojawił się skądś. Stawiamy go tutaj, pojawi nam stąd. Przejdzie sobie tu i w kolejnym slajdzie musimy go również dodać, żeby nam uciekł. Ucieknie nam gdzieś tu, powiedzmy sobie. No i co? Zasadniczo mamy całą prezentację przygotowaną. Sprawdźmy teraz, jak wygląda i co się wydarzyło. Widzicie, na tym polega dodawanie elementów poza slajdy, dzięki czemu mogą one przechodzić, wchodzić, uciekać. Tutaj mamy wykorzystane modele trzy D, a także wykorzystane przejście płynną zmianę, dzięki czemu cała nasza prezentacja wygląda profesjonalnie i możemy bez żadnego wstydu pokazywać ją dalej. Dziękuję za uwagę, dzięki, że oglądacie to, co przygotowuję dla Was. Jeżeli macie ochotę, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, bo na pewno będzie tego więcej. Cześć, do zobaczenia.